Siema, mam do Wam dzisiaj do przedstawienia nową grę z tej strony Kolba oczywiście. E, Warzy. The Warzy czy Warzy? Nawet nie wiem w sumie w zasadzie. E, tak, chodzimy sobie na jakiś serwer i zaraz Wam opowiem e, na czym polega ta gra. Dobra, jesteśmy już w grze. Powiem Wam, że ona polega na tym, żeby przetrwać jak najdłużej. Niby wygląda prosto, prawda? ale zaraz zobaczycie, że tak to w ogóle nie jest e, jesteśmy sobie jakimś tam ludzikiem wysypanym gdzieś na jakimś no mapa na jakimś tutaj o, już można przybliżać na jakimś tutaj e, skrapku mapy chodzimy po miastach i musimy jak najdłużej przetrwać tam już widzę, że zombie się Kogoś chyba go... O, tam się coś działo Bo tam widzę strasznie dużo zombiaków stoi tam e, Muszę co prawda grać na najmniejszych wymaganiach Ale jakoś to będzie Oj oj oj, strapowałem się o wodę no. Dużo niedociągnięć tutaj jest nie mogę biegać, bo mi zaraz coś przyczai. A w sumie nie mam nic, do co mam do stracenia. Jak już się ma potem coś tam większego, to już, już, już gorzej się gra, bo jest ciągle ta niepewność, że się zginie. nagram z tej gry może z 10-15 odcinków jak wam się spodoba to więcej i będziemy sobie... o coś tam leży i będziemy potem... wow jak się wystraszyłem tej muzyki potem będziemy nagrywać sobie jakąś inną serię z jakiejś innej gry oczywiście tam często znajdowałem bronie Trzeba być ostrożny, już coś czuję się obserwowany, wiecie Niby tylko jest 10 ludzi na serwie eee, Cywile no? Większość jest cywili Ale jest, są też bandyci Ale czuję się obserwowany O, woda jest No właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, że w ogóle tutaj trzeba no podstawowe potrzeby zaspokajać, takie jak głód yy, i pragnienie no nie mam nic, kompletnie nic, czym bym mógł chociaż walczyć przeciwko tym zombiakom a tak to będę musiał strasznie uważać a jak znajdę broń, to też się zenerwuję, jak nie będę miał jakiejś broni krótkiej tutaj, no z drugiego końca mapy teoretycznie to słychać nie no, przesadziłem, ale z bardzo daleka słychać jak ktoś Y, użyję broni palnej już tutaj gdzieś słyszałem jakiegoś zombiaka, który tutaj na mnie syczał ale można biegać bo one słyszą wszystko tam się coś zbugowało chyba bo tam nie wiem czy można wejść nie, nie wejdziemy tam hmm. w aucie też nic nie ma Że to w takich dużych miastach przeważnie ktoś się kampi i czeka tylko aż przyjdzie jakiś nubek taki na przykład jak ja e, I padnie <grystanie> Można leżeć, kłócać, też zależy od własnego uznania e, Nie należę do najbardziej cierpliwych ludzi więc ja nie będę się za bardzo też skradał nie jest mój styl. O, medkit. To leczy, chyba daje głód, pragnienie. Wszystkiego daje. Głód, pragnienie, życie. No, są tam te zombiaki. Jak będę miał jakiś młotek, czy coś zdobędę... Oj, goni mnie. Oj, już się, się straszyłem. Kiedyś czyż, musieli pozmieniać te odgłosy, bo kiedyś taki odgłos był, jak cię gonił zombie. A żeby go zgubić to trzeba uciekać na sprincie A jak uciekasz na sprincie To cię zaczyna gojąć chyba Was 15 zombie. Tutaj jest jakiś... nie wiem co to jest w sumie Stra Siedziba straży pożarnej? Troszkę jakaś taka... nie warsztat Warsztat Sprugowane głosy z tego co słyszę W warsztacie powinien być młotek prawda? O jezus I już jestem dopiero muszę uciekać ale mam sprinta szybkiego, co? O, widzicie? No teraz to już nic mi nie pozostaje, tylko uciekać. Co tam jest? O snak jakiś. No, zostaw mnie. O, nieżywe zombie. Ktoś tu był niedawno. Teraz ten zombie jeszcze mnie zaraz zacznie gonić. No właśnie. Zaraz tam i zabraknie. Fak. O, jak się obraz przegina, tak wiecie, na boki. Jakbym naprawdę biegł. Tu jakaś... ładna <głodny> rozpiernicz był, rozpierducha ładna była. Zobaczcie ile tu zębiaków jest. Zasypało ich jak... No i zaraz wszystkie na mnie przerzucą. Zresztą czuję, że, że to jest moment w którym umieramy Ale głosy co? Czy się boję odwrócić Wow, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, dwanaście ząbiaków nie wiem Nie ucieknę jej, gdzie ja tu ucieknę? Jak już nie mam stamininy. Wow, zatrzymały się Dzięki Boże Ja nie mogę. Ale ktoś ich tu wymucił Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, trzy, cztery, trzy, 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 nieżywych zombiaków. Za każdego ma się 5 expa. bodajże o tu następny nieżywy. Chwila, bo jak on leży na plecach. To jest nieżywy. A te? Nie wiem, mogą zaraz wstać Nie, nie wstałem na szczęście O proszę, tutaj kiedyś nie można było wejść To dam sobie rękę obciąć A teraz tutaj zmienili Coś tutaj musi być Tego się obawiam właśnie Jakbym szedł Oho Się schował przede mną oni nie powinni umieć wchodzić po schodach Nie widziałem wow, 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 uciekamy Dajcie mi młotek Chcę się móc bronić Nie widziałem go naprawdę Następny Następny Ja myślałem, że oni nie żyją Tamty na pewno nie żyją Oj, ten odcinek coś czuję, że będzie polegał <grymne> na uciekaniu tylko przed zombie. Dobra, już teraz trzeba będzie bardziej do tego taktycznie podejść. Żeby nie uciekać znowu 20 minut przed zombie, tylko znaleźć coś ciekawego. Jakąś broń i zacząć się powoli bronić. Stawiać czoła tym bezmózgim kreaturom. Przestań mnie gonić. Ile można? No nie wiesz, następny gdzieś? Wow, zatrzymałeś. Okej, okay, tutaj widzę stację Pali, Podaj, że to jest stacja Pali chyba, tak? E, dobra, nie będę się patrzył gdzieś tam przed siebie, bo znowu wdepnę do jakiegoś ząbiaka. Znowu będę musiał uciekać. A nie jest mi zupełnie to na rękę. Mm, tam jest jakiś sklep, widziałem też. Jak uciekałem. Dobra Wiem już jak sobie będę szedł Tylko... O! to, coś tu Nie miałbym... Nie przypuszczałbym, że tą za bramą stoi jakiś przygób, który zaraz na mnie wyskoczy Zryjem Dobra, pójdziemy sobie na komisariat policji, tam często znajdywamy jakieś kapelusze To sobie coś ubierzemy na głowę Żeby być bardziej widocznym, żeby ludzie mogli nas szybciej zabić Kogo tam nie ma? Nie wiem Dobra, jest komisariat Komisariat policji w sumie jak się mówi komisariat, to już wiadomo o co chodzi. Nie wiem, czy się mówi komisariat policji. Nie wiem, czy jest jakiś inny komisariat. Jeżeli ktoś wie, niech pisze tutaj w komentarzach, czy jest coś takiego jak inny komisariat. Czy się mówi komisariat, czy komisariat policji? Będę wiedział na przyszłość. Nie, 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 chciałem kontrol. Wstawaj, przy głupie. Kontrolę. Teraz co tutaj znajdziemy? No, ktoś tu musiał pojechać przed chwilą. To jest niemożliwe, że w całym komisariacie policji nic nie było O jakiś następny zombiak. Do sklepu zaraz się udamy. Może w sklepie coś znajdziemy. O tu co wisi? Gaska. Ma gaska mazowa. Maska gazowa ugamy się pod tym, może się uda wątpię chociaż ale warto spróbować. o nie, nie da się to jest niewidzialna ściana chcę się tu pod tym no noby zasrane o w kamperze może znajdziemy oglądał ktoś z was The Walking Dead? Strasznie jedno jest tutaj podobne miasto do tego z pierwszego sezonu, co on tam w czołgu utknął. To może się potem tam udamy, ale to tylko dlatego, żeby wam pokazać to, bo tam za dużo ludzi jest. Póki czegoś nie znajdę, to będę się na serwie, gdzie jest bardzo mało ludzi. Bo co mi to da, że znajdę jakiegoś ludzia? Jaki tak nie będę mógł, nic mógł zrobić, żadnej krzywdy. Udajemy się do kampera szybciutko O Jezu, nie tylko woda. No tu jakiegoś machine guna, kamizelkę kulotporną. kulodporną ja się wydaje, że coś widziałem, ale nie wiem czy to nie zombie. No jakiś bóg wizualny po prostu. Oj, tutaj za ścianą jest już zombie, trzeba bardzo uważać. Ale one tutaj ryczą. O nie, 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 idź w moją nie, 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 da jakoś zobaczyć ze sobą. Jest tak, nie, idź. Badać się zatrzymam Wejsę trzymaj dupę w końcu Mam tylko wodę i metkida hmm. Powinienem móc wylać na niego wodę i udusić metkidem Założyć mi tą torbę z metkida na głowę <grym wytkida> Może jak coś zrobią nie no wątpię bardzo, takie coś... To już jest moje takie osobiste fisiowanie Muszę się dostać do tego sklepu ze strony wiecie? Ojej, stawcie mnie już Już nie chcę mi się z wami gadać Wiem, że jesteście bardzo pozytywnie nastawieni i chcecie mi przytulić Ale ja nie, nie lubię się przytulać Hanwer Deutsch To napisał na czacie Może w domku? O Przypalnie policjancie powinna być jakaś broń, ale no czym ja go zabiję? Pięknym wzrokiem? Czy uśmiechem? <trymne> <trymne> zaraz Taki odcinek. Ucieczka przed zombi. Zrobimy tak. Spalamy stąd. No, bo nie mam cel. dostać się do, do sklepu. To niech tak zostanie. Jezus, no i ono mogą mnie gonić. Wiem, że jesteś super przystań, A szkoda, że nie mogę zacząć się z przodu. Ale no po autografie to później. No spadaj krzywy ryju. Ty, no ja nie wiem co się dzieje, ale już powinni mnie zostawić. Fajfuski. No już policjant się odpuścił, żołnierz chyba też. Dobra Nic ciekawego tutaj nie widzę No ale się przestraszyłem Żołnierz mnie dalej goni Dobra, zrobimy to jako... Ojej. Nie lubi. Ale... O, zrobicie mnie. I się przeroguje na inną postać. Okej Disconnecting sum. Azusmaria Bandziurgo nazwałem e, Marketplace, może coś sobie kupimy na start jakiś, chyba że mam... E, nie nie nie, chwila Status... O tu będzie, inwektory Ho ho, katana Shoulder than counter Is designed for closer combat and even rituals so Suicide Czyli zabójstwo dobra katana teraz to już z kataną to będzie w ogóle inna bajka zaraz wam pokażę co z kataną tutaj będziemy wyczyniać no znajduj panie szybciej te serwery jakiś taki do 15 typka i będzie ten 15 akurat eee czasomierz Nie czasomierz, tylko stopy Było 17, czyli jeszcze 5, 8 8 minut jeszcze będę nakrywał. Dobra, już się ładuje, Jeszcze powiem wam, że katany nigdy w ręce nie miałem w tej grze Chociaż w życiu realnym też nie <grytanie> widziałem na YouTubie jak fajnie <grytanie> ziomuś przepławia wszystko z kataną i tak musiał troszkę poćwiczyć, bo taki zwykły człowiek to by tego nie zrobił. Ho ho, katana! Siu, siu, siu! O, w tym samym miejscu mi zespił Backspace. Ale ta katana kozocko wygląda. LOL! Jak ją stracę? What the fuck? Ale super wygląda. 16 osób ze mną jest 17 w zasadzie Dobra biegniemy pokażę wam przynajmniej teraz jak to będzie wyglądało Jeżeli będziemy chcieli coś kogoś zabić w końcu, a nie tylko uciekać jak te noby Ten dwóch raźniej się gra, może potem nagram wam coś z moim kolegą Maksiem który lubi to sobie też czasem pyknąć pierwszy odcinek taki instruktażowy powiem szczerze ale tam już widzę jakiegoś ząbiaka eee, niby tak te ząbiaki tutaj są wam powiem zagrożeniem ale prawdziwym zagrożeniem to są ludzie jak zobaczą że że masz jakąś broń nie odpuszczą będą cię kocić aż zabiją Chyba że naprawdę jakiś super super ziomuś chociaż wątpię w to Ej tam zawsze jest jakaś impreza przy tym nabrzeżu Bo przecież to jest inny serwer teraz Ile sobie przy Myślę, że ta katana nas trzeba powinna zabijać Bo spaceem się chowa, żeby nie widzieli, że mam katana No dawaj, biegnij. Bandziorze. No, dobrze, że tu ludzi póki co nie ma. Dopóki jakiejś e, broni sobie nie znajdę. No, na, na dłuższy dystans, a nie na, na walkę w zwarciu. Dobra, testujemy naszą katanę. No chodź tu. wstawaj. No co czekasz? W głowę czekaj co Czy on twarz nie ma? Dwa strzały w głowę. To no tak trochę zbugowało się, bo nie było, że niby w głowę. Ale teraz już wam z pierwszej osoby pokażę jak to będzie wyglądało. Nie ma tu nikogo. No chodź, z pierwszej osoby. Oj, mnie Ol. Dobra katana to jest Już ją lubię Czekaj pani tutaj tak strzegą Czy ich tyleż tutaj jest na tym brzeżu Trzy strzały i jeden pachę dostał czego mi tak strzegł. Masz, masz, a masz. Wow, trzy stały naraz. Uuu, oh, cztery. Jak widzicie, można sobie dać radę. Z czterema naraz z tą kataną. I nie wiem czemu tamten mnie obalnął. Oh. Jaka farma! Co ich tam tyle jest tych nieżywych? oj nie że to ma dość dobry dystans. Łoł! Wow. Łoł! Wow. Łoł! Wow. Padnę! Padnę! Nie, wiem, że... Dobra wiecie co, w tym miejscu będę się z wami żegnał zapraszam was na następny odcinek, jak już będę sobie grał najprawdopodobniej z Maxiem. Do usłyszenia, jeżeli się podobało to oczywiście wiecie co robić. Pa!